Cześć, melduje się Kobikowski. W tym odcinku przyjrzymy się bardzo eleganckiemu Mercedesowi siedemset siedemdziesiąt od COBI. Jest to niestety model, który może być kojarzony z trzecią Rzeszą Niemiecką, ale mój kanał ma ostatnio już bardzo małe zasięgi, więc miejmy nadzieję, że ujdzie to uwadze kontrolerom świata. Przechodzimy do omówienia konstrukcji klockowej i muszę niestety zacząć od rozbrojenia miny, na którą posłało mnie tutaj COBI. Otóż był podmieniony jeden z elementów, to znaczy de facto brakowało po prostu jednego bardzo ważnego elementu. Otóż brakowało jednego z przednich błotników w tym zestawie. Słuchajcie, no ja mam tą przewagę tutaj, że ja prowadzę też sklepik z, z COBI, więc wziąłem po prostu z półki jeszcze jeden model i posiłkowałem się elementem po prostu z drugiego pudełka. Ale oczywiście i tak złożę reklamację, żeby odzyskać po prostu ten, ten element. Natomiast no, jakby starałem się też wczuć po prostu w, w zwykłego klienta, który nabywa ten, ten zacny, wspaniały zestaw klocków COBI i ląduje po prostu z, z częściami, które no nie, nie umożliwiają mu od razu skompletowanie zestawu. Jest to oczywiście sprawa bardzo bolesna. Troszeczkę się zdenerwowałem i było to dla mnie w jakiś sposób tam no, bolesne takie przeżycie, bo chciałem dzisiaj sobie zrobić takie święto właśnie tutaj konstrukcyjne. Bardzo czekałem na ten model. Chciałem sobie ładnie tutaj spokojnie to zbudować i czerpać z tego wyłącznie przyjemność, no ale niestety ta przyjemność została w ten sposób przez COBI tutaj wymieszana z niezadowoleniem. <clears throat> Otóż dokładnie Wam mówię, dostałem dwa takie błotniki, a nie dostałem tego. Słuchajcie, w pewnym sensie to rozumiem, to znaczy nie, nie, to jest sytuacja niedopuszczalna, ale rozumiem o tyle skomplikowanie, ponieważ jest tutaj dokładnie osiem typów elementów tych błotnikowych, tak? Tu jest każdy, każdy jest inny, słuchajcie. Tutaj z tyłu są te, oczywiście na początku w ogóle miałem, miałem wątpliwość, że być może ja coś źle pomieszałem, ale nie. No, po dokładnym sprawdzeniu wyszło, że naprawdę dostałem jeden element pod, pod zły po prostu, tak? Bo tutaj mamy, z tyłu mamy te takie cieńsze błotniczki, odpowiednio z, dłu-, z dłuższą, z dłuższym tym, z dłuższą blachą i z krótszą blachą, lewy i prawy, to już są cztery. I tutaj z przodu są te grubsze, te, te, na, gdzie, gdzie blacha ta, tego błotnika jest na dwa study. I tutaj też jest, jeden jest z dłuższą blachą, jeden z krótszą blachą, lewy, prawy, każdy. I to są kolejne cztery rodzaje. No więc tutaj O pomyłkę łatwo, ale żeby było jasne, coś takiego absolutnie nie powinno się zdarzyć, żeby było to podmienione w, po prostu w zestawie, tak? Ma, boję się po prostu, czy to nie jest jakaś po prostu częstsza sprawa. Możecie tutaj raportować oczywiście też w komentarzach, że tutaj wam też się to zdarzyło. Oczywiście nie jest to koniec świata, składamy po prostu, jesteśmy niezadowoleni, tak? Ale składamy reklamację i teraz możemy dokładnie podać, dzięki temu, że jest ten indeks elementów już przez COBI prowadzony, możemy dokładnie podać, jakiego elementu nam, nam brakuje, tak? Już w komunikacji z firmą COBI, czy też za pomocą tego całego formularza dostępnego na cobi kropka p l możemy zgłosić brak odpowiedniego elementu. Oni powinni niezwłocznie nas poratować. Dobra, ale teraz przechodzimy już do konkretów. Słuchajcie, otarłem łzy. Na razie tutaj posiłkowałem się częścią z innego zestawu i jakoś to po prostu wygląda, ale byłem bardzo wkurzony i muszę wam to po prostu powiedzieć. Brzydka, brzydka tutaj COBI mnie tutaj posłało na minę. Słuchajcie, oczywiście mamy, mamy skosik z, z nazwą zestawu i oczywiście jedną, jedną figurkę w zestawie. Słuchajcie, jest to oficer Abwehry i spójrzcie na niego. Od razu widać, że nie jest to jakiś y, brzydki, paskudny nazista, tylko uczciwy, porządny Niemiec, tak? Jako tutaj oficer Abwehry na pewno dokłada wszelkich y, wysiłków, prowadząc działania wywiadowcze i kontrwywiadowcze, aby jak najszybciej doprowadzić do zakończenia wojny i żeby w całej Europie zapanował pokój i porządek. Ponownie oczywiście, tak? A widzicie, te, spójrzcie, widzicie te bliki w jego oczach? To jest już, to jest już marzenie o zjednoczonej Europie, ponadnarodowej, oczywiście pod niemieckim przywództwem, tak? Piękny, piękny. Fajna, fajna teczuszka z, z ważnymi dokumentami w kolorze mm, czekoladowym. Bardzo mi się to podoba i już na razie go damy na bok, albo a że później jeszcze go tam umieścimy go w tym mm, eleganckim samochodzie. Słuchajcie, no to jest po prostu cacuszko. Nie pamiętam, kiedy ostatnio po złożeniu, po złożeniu zestawu COBI pucowałem go szmateczką. A, a tego, słuchajcie, bo wiadomo, jak się składa po prostu gołymi rękami, to tam człowiek zawsze ma trochę jakiegoś tam potu, tłuszczu na rękach, to on taki stracił blask, a ja sobie to jeszcze, wiecie, go po prostu go sobie polerowałem, gdzie się dało, żeby było na nim też do recenzji oczywiście, żeby było jak najmniej kurzu, żeby tutaj w miarę jak najlepiej go zaprezentować. No je, od razu jest coś takiego, że jak składasz taki model, to po prostu sięgnąłbyś po polerkę, żeby go jeszcze tam wybłyszczeć. Model robi naprawdę bardzo, bardzo dobre wrażenie. Nie jest wcale mały, słuchajcie, tutaj zrobimy sobie teraz porównania takie wielkościowe.
Tutaj, słuchajcie, mamy naszą już nieodzowną Skodę Fabię w skali jeden do trzydziestu pięciu, ponieważ to jest no, popularny samochód na polskich ulicach, więc można sobie porównać. To słuchajcie, zobaczcie sobie, nie? Skoda Fabia w tym wydaniu takiego podstawowego hatchbacku to, to nie jest wcale jakiś tam mikrosamochód mały, nie? To jest już taki dosyć normalny samochód. I to zobaczcie, jak ogromny był ten, ten Mercedes, tak? Tu praktycznie, no nie, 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 nie chcę powiedzieć, że, <laughs> że praktycznie w samym, na samym przodzie mu się mieści, na komorze silnika, ale zobaczcie, no jest coś w tym, gdzie tutaj siedzi kierowca, a, a gdzie tutaj, nie? Jakie tu, ile tu jest miejsca. No mamy już mniej więcej pogląd, podgląd tego, jak to, słuchajcie, skalowo po prostu wygląda, nie? Dobra, tu jeszcze szybkie zestawienie z Horsiem dziewięćset jeden. Od, oczywiście odpowiednio jest to mniejszy model. Dobrze, a teraz tutaj skupimy się na tym, na tym pięknym tutaj cacuszku. Słuchajcie, no te przody, to ja już, ja już wam mówiłem wcześniej, że ten taki właśnie przedwojenny, jeszcze ten właśnie drugowojenny, ten taki wygląd z tymi wysuniętymi, wyodrębnionymi błotnikami, z tą wąską komorą silnika, która właściwie mieści tylko sam silnik, umieszczony najczęściej wzdłużnie, tak? No to to jest ten taki właśnie wygląd bardzo elegancki, fajny, bajerancki. Słuchajcie, na, na wielką pochwałę y, zasługują zderzaki składające się z wielu elementów, tak? Bo zobaczcie, tu mamy te takie małe elementy z, z bocznym wyprowadzeniem, w środku y, pręcik i tutaj jeszcze te takie jakby, to są pierwotnie to były chyba takie jakieś y, kominki, czy takie y, czerpnie powietrza, czy nie wiem co to były, jakieś takie rury wentylacyjne na, na statkach. Tutaj się świetnie wpasowują jako element końcowy zakrzywiony zderzaka. Tu zobaczcie, bardzo ładny grill. On tutaj troszeczkę u mnie chyba jest lekko jakoś niedomalowany, troszeczkę. Widzicie to? No tu po lewej stronie. Ale wiecie co? Ja nie, nie, nie zrobię z tego problemu, bo to mu nadaje takiego, bym powiedział, trochę charakteru takiego mu nadaje. Wszystko widać, tylko to są takie jakby trochę, nie wiem, ja sobie wyobrażam, że tam są pogięte trochę może te druciki. Ja tu nie widzę problemu z tym. Ładnie to wygląda. Światełka i piękny znaczek Mercedesa. Co ciekawe, yy, słuchajcie, ja zauważyłem, że oprócz tego, że mamy tu bardzo ładny element taki, wiecie, dekoracyjny, to możemy, on też może posłużyć jako element konstrukcyjny, ponieważ yy, projektant tego, tego elementu zadbał, że od tyłu Zobaczcie. Od tyłu to jest otwór, który pasuje w, w pręcik. Więc ym, teoretycznie możemy z tego zrobić jakiś element konstrukcyjny, aczkolwiek no taki rzadki i pewnie no, drogi w związku z tym, tak? Żeby, gdybyśmy potrzebowali tego więcej, musielibyśmy zamówić więcej takich Mercedesów i po prostu ym, pozbawić go gwiazdy, tak? Zobaczcie, to, to oczywiście można też wsadzić do ręki i yy, yy, że tutaj on, wiecie, buchnął, po prostu urwał i buchnął yy, znaczek Mercedesa. Ale oczywiście to taki żart, mało śmieszny, ale mm, z tym, yy, z, ze, z utratą tego, tej gwiazdy z, z Mercedesa było wiele żartów, więc, więc tutaj nie mogłem się oprzeć. Dobra, więc teraz tak. Dalej widzimy oczywiście bardzo tutaj tak fajnie, sprytnie umieszczone koła zapasowe. Tutaj pełnią one funkcję już wyłącznie po prostu kół zapasowych w tym samochodzie, bo w Horsiu, jak wiemy, te koła zapasowe pełniły też dodatkową rolę. Tutaj dalej drzwi. Spójrzmy tutaj na ten element ze studami, który wystaje. Mi się wydaje, że nie ma w tym nic takiego. To tutaj nic nie, te study tutaj nic nie mają odwzorowywać za bardzo. Tylko po prostu COBI nie miało jeszcze takiego element, elementu, takiego jak tutaj jest ten, przepraszam, jak tutaj mamy ten, tą kafelkę dwa na dwa z dodatkowym jeszcze pręcikiem wystającym z boku. Tak samo no nie ma, to znaczy nie ma właśnie takiego jeden na dwa study z pręcikiem, wiecie, kafelkę, nie? Są tylko te elementy ze studami, więc one po prostu tutaj wylądowały, żeby umożliwiały no tutaj w ten sposób otwierane tutaj są drzwi do przodu, a tutaj w tą stronę jest to w ten sposób zrobione. No i tutaj zobaczcie, tutaj mamy sporo siedzisk, tak, oczywiście tych już, mm, tych właśnie takich mocujących oraz z tyłu taki uproszczony przedstawiona ta um, ogromna taka um, kanapa dla, powiedzmy sobie, dygnitarza, oficera wysokiego stopnia, który jest taką um, luksusową tutaj limuzyną um, przewożony, tak? I tu na przykład możemy sobie zasymulować taką sytuację, w której ten tutaj oficer sobie tam, tam siedzi w miarę. W miarę tam ładnie sobie może siedzieć. Zwrócę Waszą uwagę, że tutaj, żeby umieścić figurkę w tym miejscu, Dobra, siedzi. To zobaczcie, żeby zamknąć drzwi, trzeba mu dosyć wysoko tutaj ustawić rękę w takim geście po, po, pozdrawiania. Zwróćcie uwagę, że on podnosi lewą rękę, tak? Żeby nie było, że, że prawą. Dobra, więc tutaj tak to wygląda. Da się te figurki jakoś tutaj umieścić. W większych ilościach byłoby ciężko, tak? Dalej zobaczcie, mamy tutaj jakby taki złożony ten, ten dach w tej pozycji. Bardzo mi się to podobają też te nowe opony z takimi te ładnymi oznaczeniami. Super. Tu jakby te nadkola przechodzą, w, są wydłużone, na nich są umieszczone tutaj takie światełka. Jak sobieśmy to przestawili tutaj, możemy otworzyć ten tył. Konstruktor zadbał o to, żeby był odwzorowany bagażnik, w który możemy włożyć no raczej jedną lub dwie takie teczuszki z tajnymi dokumentami, nic więcej za bardzo. Ale tutaj też widzimy sporo klocków z nadrukami, bo oprócz tych światełek mam jeszcze rejestrację i znak Mercedesa. Ponownie bardzo ładny ten taki zderzak, tak? Składający się z wielu elementów. Naprawdę wygląda to fantastycznie, tak? Tutaj należy zwrócić też uwagę na elementy z nadrukami. Słuchajcie, no co mogę powiedzieć? Pojazd jest fantastyczny i po prostu nigdy w życiu go nie wypuszczę ze swoich rąk, nie sprzedam. Na pewno uratuje, dodatkowo ratuje go to, że jest, że jest w kolorze czarnym, tak? Bo gdyby był na przykład jasno-szary, to, to mógłby, mógłby mieć większe problemy z przeżyciem. Eee, <laughs> Więc tak wygląda w tym momencie ta moja e, mikrokolekcja samochodów w skali jeden do trzydziestu pięciu, e, jeżeli chodzi o drugą wojnę światową i Niemcy. Słuchajcie, ja uważam, że to jest bardzo, bardzo dobry model. E, Polecam. I warto tutaj zauważyć, że jest to też, jest to też model, który nie zrujnuje naszej kieszeni, chociaż jest już on wyraźnie droższy na przykład od, od Horsia, tam wiecie, Schwimmwagena, Kubelwagena i tak dalej. Króciutko podsumowując, polecam ten zestaw Wam bardzo. Jest to naprawdę czysta przyjemność i oczywiście jeżeli chodzi o montaż i później o patrzenie tego na ten model, czysta przyjemność i miejmy tylko nadzieję, że Wam trafi się egzemplarz bezbłędny, w którym nie będzie żadnej miny w postaci brakującego błotniczka lub też po prostu dwóch złych błotniczków, w związku z czym nie możemy ukończyć naszego modela, modelu od razu. Jeśli jednak Wam się to zdarzy, pamiętajcie, że jest też proces reklamacyjny, który w przypadku firmy COBI działa sprawnie lub dość sprawnie.
Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!